To będzie studencka środa pod nazwą Impreza Integracyjna. Zaczynamy o 20, 27 października. Będziemy bawić się w Gospodzie Głogowskiej, jak zwykle. Z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że będzie bardzo ciekawa impreza. Mamy przygotowane wiele konkursów, dużo nagród. Współorganizatorem jest Rada Uczelniana Samorządu Studenckiego i oczywiście Gospoda Głogowska, tak? No i OWAS, który reprezentuje. Zapraszamy studentów, ale także pozostałe osoby, które studiowały kiedyś albo nie studiowały jeszcze. Bawimy się od godziny 20. No myślę, że do godziny 2, 3 nad ranem powinniśmy się bawić. Chyba że będzie naprawdę duża frekwencja, no to nawet do czwartej przedłużymy. Rada Uczelniana Samorządu Studenckiego, że tak powiem w cudzysłowie, załatwiła studentom godziny rektorskie. Co prawda to będzie tylko półtora godziny, bo do godziny 9:30, ale no będzie można się wyspać przynajmniej troszkę. Naprawdę będzie niezła zabawa. Rok temu wypaliła, na pewno w tym roku też wypali.
Dobra, starczy. Ale mamy jeszcze jedną nagrodę.
Znaczy, początkowe wrażenia są bardzo optymistyczne. Już udało nam się uzyskać informację, że bardzo dużo stolików jest zarezerwowanych, więc frekwencja może być tym razem nieprzeciętnie duża. Zapowiada się naprawdę fajna impreza, tym bardziej, że mamy tym razem zaproszonego DJ-a z zewnątrz, DJ Ajuś z Zabrza. Więc czekamy na dalszy rozwój sytuacji, ale na chwilę obecną zapowiada się naprawdę fajna impreza.
Kto złapie tego jego? I pozdrowienia dla prezesa.
Just give me a sign.
I...
Ale tutaj gramy dalej. No dawajcie chłopaki, nie bójcie się, lecicie. Dobra, dorzucę szampana.
I party dzisiaj są tutaj z wami. A ja już za chwilę zaczynam moje polowanie. Jest także z nami Głogów Mix, słuchajcie, glogowmix.pl. Robią zdjęcia, które później zobaczycie w internecie. Kręcą także filmy, co tu się dzieje, ludzie. To co, zaczynamy polowanie? Chyba nie, bo was nie słyszę. O, całkiem nieźle. Ale teraz już tak na 100%, uwaga! Moje drogie panie, to się nagrywa. Zaczynamy polowanie!
Sex and magic.
30 plakietek, 30 plakietek Absoluta. Każda z was, która otrzymała ode mnie taką plakietkę Absoluta, tym samym wychodząc otrzymuje podwójne zaproszenie na piątkową imprezę. Każda z was dwuosobowe zaproszenie, ale prośba jest ode mnie taka, słuchajcie, moje drogie dziewczyny. Ponieważ w piątek mamy imprezę pod tytułem Miss Wysokich Szpilek, to po pierwsze załóżcie szpilki, a po drugie na tą drugą wejściówkę zabierzcie jakąś koleżankę, nie kolegę! Zabierzcie koleżankę w szpilkach, albowiem, moje drogie panie, już w piątek do wygrania, uwaga, dla dziewczyny, która będzie miała najbardziej odjechane albo najwyższe szpilki, do wygrania nagroda wartości 1200 zł. To nie są przelewki, moi drodzy, taka właśnie nagroda. Na pewno każda z was gdzieś tam ma szpilki w domu, co? Niech będą jak najwyższe, niech będą najbardziej odjechane. I to pierwsza część naszego konkursu, ale jest jeszcze druga. Już za chwilę. 30 dziewczyn na środku. I tylko jedna, jedna może wygrać.
Wiecie co, dziewczyny, mam pewien pomysł. Puszczę wam coś, przy czym naprawdę można się pobujać.
Excuse me. Can I have your attention, please, for one more time?
1, 2, 3, 4. Everybody!
Tastes like cola.
Nie słyszę!
Sweet, sweet
Coca-Cola!
When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she can't stop your
I wybieramy tylko i wyłącznie te dziewczyny, które są na środku na parkiecie. I tańczą, kręcą się, bawią się, jadą, jadą!
She tastes like cola, sweet, sweet Coca-Cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola, sweet, sweet
Cola, Coca-Cola.
When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she can't. Can I try it, baby? You don't have to be shy.
Dziewczyny, uśmiechajcie się! Pokażcie jedynki, dwójki i co tam jeszcze macie. Słuchajcie, moje drogie panie, ponieważ nie tylko zdjęcia są robione, ale także jest nagrywany film jakiś tam na YouTube'a. To teraz uwaga, uwaga, moje dziewczyny, zrobimy mały suspens taki.
Tastes like cola.
Otóż wszystkie laski podnoszą ręce w górę i piszczą! Jak to było piszczenie? Jeszcze raz uwaga, 3, 4! Dobra, mam nadzieję, że się nagrało. A teraz uwaga, drugie podejście. Wszystkie dziewczyny ściągają staniki! Nie, nie, żartowałem, żartowałem. Słuszna uwaga, jak można ściągnąć coś, czego się nie wzięło, no. Cola.
Cola. Jeszcze tylko dwie piosenki przed wami, moje drogie panie.
Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5.
I uwaga, uwaga! Komunikat dla wszystkich. Dwa zaproszenia, dwie wejściówki. Wystarczy wejść na barparty.pl i się zarejestrować. Oficjalny start portalu już za 2 tygodnie. Tutaj mogą wygrać także panowie. Panowie, pamiętajcie. Barparty.pl. Pierwsze 20 osób od tej pory, które się zarejestrują, otrzymują wejściówki.